A więc witam wszystkich z tej strony Ticzerek 12. A dziś zagramy w Five Nights at Freddy's. Pierwszą część FNAFa, która wyszła w 2014 roku i to ona zapoczątkowała to, co mamy dzisiaj. Ogólnie chciałem tę grę nagrać jako pierwszą na moim kanale, ale myślałem wtedy, że był tej gry wysyp i że po co. A że teraz jest na nią hype, więc mi się może dojdzie paru nowych widzów. Więc tak, nie grałem w tą część z 6-7 lat. Pamiętam, jak miałem na Steamie FNAFa od 1 do 3. Konto niestety stare moje zostało skradzione i wszystko poszło się Więc teraz powrót do starych czasów, jak to kiedyś się bało, do tych starych teorii. A teraz, proszę państwa, w ogóle zauważcie, z czego ta gra wyewoluowała. Z jedynki, gdzie gra została na silniku zrobionym po prostu na zdjęciach, do FNAFa Security Breach i aż do filmu FNAF Movie. To jest niesamowite. Ale dobra, powracając do gry Five Nights at Freddy's pewnie wszystkim znane. Jeśli nie, to zapraszam do oglądania, bo mówię wam, jest co oglądać. Ale po prostu tak. Pierwsza AM, co ja mówię? Pierwsza noc 12 AM. Jeszcze nie wiem, czy ta gra jest za głośna, czy nie. Mam nadzieję, że nie. I jeśli gra będzie taka rozpikselowana, to wybaczcie, ale OBS mi przechwytywał na jakiejś bardzo małej rozdzielczości, musiałem to zmienić. Ale dobra, jak widzicie, jesteśmy stróżem, który chroni to miejsce przed nieznajomymi.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Chociaż czy to będą nieznajomi? Zobaczymy. Gra, jeśli ktoś z was był na filmie, a nie grał, bądź nie wie, o co tu chodzi, to
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
no to co? No i zapomniałem, co miałem powiedzieć, nie? Dobra, słuchajmy.
You'll do fine.
Co ma nam do powiedzenia gość z telefonu?
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's Kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Freddy Fazbear's Pizza. Dzień dobry.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
No, ogólnie będzie nam tam gadał.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Pierwszy noc jest tutorial. Widzicie, mamy kamerę. Możemy sobie przechodzić z kamery na kamerę. Widzicie, tu mamy animatroniki. Musimy je pilnować, żeby nikt nam ich nie ukradł.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
TF. Mamy drzwi metalowe, jakby napady terrorystyczne miały się przeprowadzać.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Na nas były przeprowadzane.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Mamy światło oczywiście i mamy baterię, która nie może nam uciec do zeru, bo jak będzie zero, to będzie tragedia.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Widzicie, mamy pierwszą noc. No i co? Musimy patrzeć, nie?
Okay.
Patrzymy, wszystkie są na miejscu.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
<laughs> Łatwa praca. Ale no.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Widzicie, mamy tu pewne rysunki i w ogóle.
Something about their servos locking up, they get turned off for too long.
To, co mówi nam ten mężczyzna, warto go słuchać, bo
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
The Bite of 87.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Oho.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Ciekawe. Dodam napisy, więc wszystko raczej zrozumiecie. I tam będzie gadał i gadał. Ale no. Tak, no dobra, to niech on sobie gada.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
A ja wam powiem, że to nie jest ta seria, o której mówiłem, że na nią tak czekam.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
To nie jest ta. Ja zacząłem nagrywać tą drugą serię, lecz no, była powiązana
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
z pewną aferą w internecie, o której niedawno dalej jest głośno, więc nie
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
chciałem po prostu w tym, powiedzmy, uczestniczyć. Ale spokojnie wrócę do niej. To jest taka rekompensata w zamian za to, że nie udało mi się nagrać
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask here. Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
tej serii, którą tak mówiłem.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Do Far Cry 2 pewnie wrócimy i w ogóle przepraszam, że nie było mnie tak długo, ale...
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Oho!
Gotta conserve power. All right, good night.
Oho! Akurat skończę gadać i znikł animatronik. Myślimy, co się dzieje? O co chodzi? Ktoś nam go przestawił, co jest? W ogóle, nie przedstawiłem was. To jest Bonnie. To jest Chica, to jest Freddy. Ja słyszałem takie...
O, właśnie to. No, takie niepokojące dum dum dum, no. One dochodzą stąd. Ale dobra. Ktoś tu do nas wszedł, jakiś terrorysta prawdopodobnie. No i co w tym momencie robimy? Byśmy zamknęli drzwi nasze stalowe, metalowe z tytanu, ale bateria nam spadnie, a nie może nam spaść. Więc szukamy naszego terrorysty. Czy gdzieś tu jest? A te dziwne twarze, powiedzmy, że jesteśmy po kuflowym mocnym i że tak się dzieje. Dobra, nieważne, pierdzielę teraz. <laughs> Ale dobra, dokończając, nie było mnie tak długo na YouTubie, bo nie chciało mi się po prostu nagrywać, straciłem tą wenę, a teraz jak siadłem tylko w FNAFa, czuję się jak nowonarodzony, jakbym tyle nagrywał. To jest ten sam vibe. I dobrze się z tym czuję. Odcinki, mam nadzieję, teraz będą już częściej, chociaż <laughs> zawsze mówię, że będą częściej, a nie są. Chociaż mamy światłowód, więc powinny. Ale niestety w tym roku dużo nauki, bo piąty rok w technikum. Wiadomo, o co chodzi. I cały czas nam tu ktoś dundumuje. No. I taka to jest praca, nie? Mamy terrorystę w pizzerii, który nam chce ukryć animatronika, chociaż zamiast go wziąć i wstawić do... Po prostu go tam... Wyjąć go tam, gdzie przyszedł, to po prostu nam go stawia w losowe miejsca. A może to nie jest terrorysta? Chociaż... No, zobaczymy. Oho. Pioseneczka się załączyła. Terrorysta się z nami bawi. <laughs> Dlaczego mówię o jakimś terroryście? Co ja mówię? No i co? W ogóle show stage. Dining area. Backstage. Terrorysta do nas... Słyszeliście kroki? Terrorysta do nas idzie. I przystawił kolejnego animatronika. Co się patrzysz? Ty... A może to nie jest terrorysta, może to animatroniki chodzą. <gasps> Oho. A co jeśli tak? Co jeśli one się ruszają? O, i teraz znowu obrócił głowę tam, gdzie... No. Pojawia się stres. Pojawia się stres i pot na ciele. Co to oznacza? Jesteśmy pod wpływem alkoholu. A tak naprawdę się boimy i sram pod siebie. Tak za przeproszeniem powiem.
Oho. Kamera się padła. Co jest? Czemu on tu przyszedł? O nie. O mój Boże. On tu dalej stoi. Dobra, ale tak szczerze muszę oszczędzać energię, bo zaraz zrobi się nieprzyjemnie. Już sobie poszedłeś? Nie. 27% na 5 AM. Powinniśmy zdążyć. Ale od razu mówię, że pierwsza noc to jest najłagodniejsza noc, jaka tylko może być, a Bonnie nie chce stąd iść. Dobra, czułem się w 2014 roku, nie? <laughs> Okej, poszedł sobie. Bonnie znowu... O, no fajnie wygląda. Pojawił się znowu na scenie głównej. A Chica słyszałam, że odeszła bliżej i stoi tutaj za drzwiami. Znaczy, tu są drzwi. A stoi po prawej stronie. O nie. 18%. 18%. 17%. Czy damy radę? Tak do bezpieczeństwa. Żeby Chica nam nie weszła. Czyli mit z terrorystą został obalony. Okej. Mit z terrorystą został obalony, więc czyli one żyją własnym życiem. Chcą nas... No i właśnie, co się stanie, gdy wejdą nam do biura animatroniki? Może dadzą nam pizzę? Albo jeszcze w tej nocy się nie dowiemy, ponieważ 6 AM i kończymy robotę. Koniec tego. I od razu przechodzimy do nocy drugiej, gdzie nie wiadomo, o co chodzi. W ogóle pokazuję, <laughs> że mam 4212 FPS-ów. Ale nie odczuwuję, nie czuję tego. Dobra. Teraz tak na poważnie. Widzimy, że animatroniki chcą do nas wejść, prawdopodobnie jest zabić.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
No, witam, witam. Chcą nas przyjść, chcą nas zabić prawdopodobnie i musimy się kryć, tak?
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
I Bonnie już jest bardzo agresywny, bo już wstał. Musimy oszczędzać energię.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
A to jest dopiero druga noc i już są bardzo agresywne. Niedobrze.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Dobra.
I've heard he becomes a lot more active at the dawn of so, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
A, i od drugiej nocy aktywuje się... O! <laughs> You're welcome! Dzień dobry, dzień dobry. No. Witam.
I also want to emphasize the importance of using Your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
No. Zauważyłem. Dobra, czyli mamy tutaj o takim oto zestawieniu
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door lights.
animatroniki, które się ruszają. No i Foxy będzie sobie biegł, nie?
You might only have a few seconds to react.
Do nas ogółem. Ale po co ja wam to zdradzam? Po co ja wam to zdradzam?
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Ajajaj.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Oho, ktoś się ruszył. Bonnie się ruszył.
The character in there seems to sneak in, and he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
On już jest tutaj, w holu. To się nazywa West Hall. Pierwsza 85%.
I guess he doesn't like being watched.
Książkowo. Na styk.
I don't know.
Tak powinno być.
Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
I to tyle. Dzięki. Ajajaj. Dobra, no to co? Czekamy na nich. <laughs> Na nich. Nie, ja bym nie chciał. O, ja bym na nich nie czekał. Ja bym właśnie stąd poszedł sobie, ale niestety pieniądz woła, pieniądz woła. Co jest gorsze? Śmierć bez pieniędzy, czyli umrzeć z głodu, czy śmierć przez animatroniki? O, i to jest dobre pytanie na ten wieczór. W ogóle jak to nagrywam, jest godzina 21:32. Więc no, jest ciemno, bo... Oho, jest ciemno. A jak się wydrzę, to wszystkich pobudzę. I teraz nie wiem. Wolę umrzeć przez animatroniki, czy przez mamuśkę? Oho, ktoś do mnie podchodzi. On tu jest. Dobra, ale teraz musimy patrzeć na tego pana, żeby nam nie wyszedł. Jak wyjdzie, no to będzie po nas. Dobra, Chica jest tutaj w holu, możemy to otworzyć drzwi. Bonbon tak zwany, bonbon. Gdzie jest bonbon? No tutaj go nie ma. Ale zniknął. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Gdzie on do cholery jest?
Ej, no nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, miejmy kamerę na tym panu, bo nie wiadomo, co się może stać. O, jest Bonnie, dobra. Uf. Chica. Chica jest w kuchni, ona tak napierdziela garnkami i wszystkim po kolei. No. Bo nie chcę nic mówić, ale na tym plakacie wygląda, jakby miała coś nie tak z... Coś nie tak z sobą po prostu. Bonnie jest tutaj, West Hall. Parę tylko dalej patrzy w kamerę. Nasz Foxy piękny. W sumie taki piękny, bo jest obdarty. Bonnie jest tutaj. W tej kamerze, dobrze. 3 AM, 52% baterii. Z tym baterii. Czy powinniśmy to nazwać baterią? Power. Mocy. Mocy. Aha, Chica podchodzi. Dobra. Tak na odwagę. Ach. Dobra. Chica dalej tutaj, Bonnie tutaj. Foxy dalej patrzy. Freddy. Jak się nie ruszył, tak się nie rusza. Oho. Ktoś się ruszył. <laughs> I czyżby to była Chica? Tu jej nie ma, tu jej nie ma, tu jej nie ma. Tu jej nie ma. Ale jest Bonnie za to! A Chica tutaj wróciła. Dziwne zagranie. Była blisko, nagle sobie poszła. Może się czegoś przestraszyła. A jeśli się czegoś przestraszyła, to znaczy, że ktoś jest potężniejszy od niej. I chyba wiem, kto to mógł być. To ja! W ogóle miałem takie przemyślenia, czy by... O ja pierdzielę! Nie ma go! Patrzcie tutaj! BOOM! I walnął w drzwi. On walnął w drzwi. I znowu zepsuli mi kamerę. Na czas nieokreślony. Oj, dobra, dajcie mi coś powiedzieć. Chica gdzie jest? Dalej tutaj. Tu jest Bonnie. A Foxy się schował. Dobra. O, ktoś tupie. Tu jest Bonnie. O, Chica jest blisko. Dobra, teraz kamera raczej na tych dwóch. Foxy raczej drugi raz nie przyjdzie. Przynajmniej nie powinienem.
O nie! Zaltabowałem grę. <laughs> Znaczy, przeszedłem na drugi monitor. Dobra, bo... Dobra, dobra. Witam panią. Czy poszłaś? Oj, dumuje mi znowu. Dobra, już jej tu nie ma. Gdzie jesteś, koleżanko? Tutaj. W East Hall. Dobra, musimy oszczędzać energię, halo, bo zaraz stanie się coś bardzo nieprzyjemnego. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Bonnie mi zniknął. To już jest bardzo blisko mnie. Bardzo blisko. Chikę znalazłem. Dobra, Bonnie jest tutaj. Ale powiem tak. Patrz tutaj. Dobra. <clears throat> Fox jeszcze nie przyjdzie. Z kamerą, kamerę mogę mieć wyłączoną. I teraz tylko światła. Muszę nasłuchiwać to tupanie, bo to oznacza, że wygraliśmy drugą noc. <laughs> Ha, wygraliśmy, przeżyliśmy. Wygraliśmy życie, brawo. Uff. Teraz przechodzimy do nocy trzeciej. Ale według mnie to powinno być już na tyle. W następnym odcinku prawdopodobnie doświadczymy jumpscare'a. Czyli ktoś nam tu wejdzie do środka. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Widzimy się do następnego. Cześć.
Hello, hello. Hey.